W tym filmie będziemy nagrywać dwie gry z Kamilem. Dwie gry.
Hejcio.
Pierwsza taka gra, a potem FIFA czternaście. No dołącz. A.
A.
Włącz pada.
Aha, dobra.
<laughs> Geniusz. Włącz pada, chcę włączyć.
<laughs>
Ja jestem... Ja...
Ech.
E.
Co, co ty zrobiłeś?
To nie ja, to ty.
Haha.
To, to... Weź A.
No naciskam. A.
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 Dlaczego A zlałeś? To była aktualizacja, my nie chcemy.
Aha, dobra.
Ech.
A my nie chcemy aktualnie.
<laughs> My chcemy grać. No i geniusz.
No.
No i co? <laughs>
Dobra, wy...
Nie, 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 nie. Dobra, to zaraz się zobaczymy, tylko włączymy tą grę.
Ej, a mnie nie ma.
Już włączyliśmy grę, gramy.
Nie, jutro się chłopcy spotkacie, słuchaj, Kamil, co?
Ja jestem, nie wiem którym, ale którymś jestem. Jestem dokładnie mówiąc...
A ja nie jestem w ogóle w tej grze. No patrz.
No to jesteśmy...
Widzisz? Nie jestem.
No jestem tylko ja.
No, a mnie nie ma.
No to ja. Dobra, włącz. Zaraz się zobaczymy. Ogarnęliśmy. Ja tutaj ja jestem pomarańczowy, Kamil jest y, czerwony.
<laughs> Nie! Jestem czerwony.
No dawaj. Gramy! Jej!
W końcu, w końcu.
Jej, jej. No, w końcu się udało.
Patrz, jak ja tańczę, jestem mistrzem w tańczeniu.
<laughs> A ja to tańczę, wiesz?
O nie! O kurde.
Kogoś zabili! Kogoś zabili.
Dobra, idziemy. O kurde.
Idziemy na nich. Ja zbiorę pieniążki.
A którym się biło? Którym?
Nie wiem. <laughs> Ja chcę pieniążki, dzięki.
A, X.
X się biją? Oto idziemy. A się skacze.
A! A można się bić? Nie.
Pa, pa. Przetestujemy nasze moce. Popa, pyłek, pyłek, pyłek. Pyłek ze mnie leci.
Nie można się bić, szkoda, chodź.
<laughs> Szkoda.
Chodź tu, chodź tu, gruba.
Chcesz mnie bić? Chodź tu, by zobaczyć. On mnie wyzywa! Kto to jest?
O, król.
<laughs> Peksik, który trzęsie. Diamencik.
Dla niego.
Chyba musimy go odzyskać. Ten diamencik.
He, lata se na diamencie.
<laughs> Gonimy go!
Siema, siema króla.
Jak najszybciej! Da, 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 da. Da, da. O, kto?
Wypad, wypad.
Dobra, oni nie biją nas.
Wypad, panowie, wypad, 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 wypad.
Ja sobie czekam. Ja będę tracił H P. To idziesz do mnie?
Co będziesz?
Ty idziesz do mnie? Spadaj. Ja, ty pieniążki dostałeś.
Huh.
Ty cwaniak. Ja chcę.
Szybko, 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 szybko.
Dobrze, wziąłem.
Uwaga!
Pobiłem się.
<laughs> O kurde, mnie biją.
Dobra, ja ich wezmę. Łucznik.
O, o, gdzie?
<laughs> Tam jest. O, widzisz, strzela we mnie.
O, tam jest... E. A ja mam, biję tutaj kogoś... O, mam hajs.
Puf, puf. Po.
O kurde.
Łucznik na ciebie idzie.
Ha! Hu, hu.
Kamil.
Tak?
Patryk, odprowadź Kamila.
A gdzie?
No to...
To chodź. Zatrzymamy.
To zaraz ja wrócę. Już jestem. Jestem, jestem. Więc gram dalej. Tak. E, haha. Haha, haha. Haha, haha. Haha, haha. Haha, haha. Poczekajcie. Dobra. To koniec. <laughs> To koniec tego filmiku. Będzie ciąg dalszy. Pa.